W ramach kampanii wyborczej przyjechał do Łukowa Paweł Kukiz. Gościł tu na zaproszenie Krzysztofa Fornala, prezesa Zarządu Powiatowego Polskiego Stronnictwa Ludowego. Podczas spotkania z mieszkańcami zaprezentowano m.in. kandydatów do Sejmu, którzy startują z list Koalicji Polskiej utworzonej przez PSL i Kukiz 15.
Byłem w Sejmiku Województwa Lubelskiego i w tym sejmiku mogę powiedzieć, że naprawdę skutecznie pracowałem. Bo wiele udało mi się zrobić właśnie tutaj dla tego Łukowa, dla tego powiatu, pomimo tego, szanowni państwo, że burmistrzem akurat był człowiek z PiSu. Ja na to nie patrzyłem. Ja tylko walczyłem o pieniądze dla miasta, dla powiatu, dla samorządów. Wiecie państwo, co się dzieje teraz? Szantażowanie samorządów, zatrudnianie ludzi, Bóg wie skąd, na wysokie stanowiska w samorządzie, aby byli z PiSu, aby zamieszać w tych samorządach. Nie wiem. Naprawdę jest to przykre. Ten szantaż taki daje do zrozumienia. Są gminy, nie będę wymieniał jakie, które już to przyjmują. Wójtowie są zastraszani, że nie mogą pojechać do samorządu wojewódzkiego, czyli do marszałka, bo nie dostanie nic, jeżeli nie będzie u niego pracował człowiek z PiSu. Oczywiście na wysokim stanowisku i za wielkie pieniądze. Jeżeli pojedzie do wojewody, tak samo nie ma tam wejścia. Tam jest gro pieniędzy dzielonych. Ja jak byłem, nie patrzyłem na to, szanowni państwo. Tutaj bardzo fajnie pan Paweł powiedział o wszystkich kwestiach naszego programu. Ja uważam, że emerytura bez podatku, emerytura bez podatku dla rolników tak samo. To jest 800-900 złotych. Widzicie państwo, jak wszystko drożeje na dzisiejszy czas. Czy jesteście w stanie wyżyć za te pieniądze, utrzymać rodzinę? Czy jeżeli wdowa zostanie w bloku, w mieszkaniu i ona będzie w stanie utrzymać siebie, zapłacić czynsz, media i leki w szczególności, gdzie leki, szanowni państwo, no niestety, ale są gdzieś tam po niższej cenie. Ale to są leki, które nie chodzą na rynku, a leki, które naprawdę leczą, są bardzo, bardzo drogie i cena ich jest bardzo, bardzo wysoka. Tutaj nikt nie powiedział o służbie zdrowia. Jesteśmy, mamy swój szpital, cieszymy się. Chcielibyśmy, żeby był jak najdłużej, ale wszystkie szpitale praktycznie są w upadku. Nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy na sprzęt, a jak są te pieniądze na sprzęt, to sprzęt jest niewykorzystywany, bo nie ma specjalistów, nie ma lekarzy, nie ma pielęgniarek, nie ma ludzi, którzy to umieją obsługiwać, a jak obsługują, to obsługują za bardzo marne pieniądze. Tym ludziom się należą te pieniądze. Wam się należą też jako przyszli emeryci, ja też jako przyszły emeryt dostałem z ZUS-u, szanowni państwo, informację, ile ja będę miał emerytury, pracując całe życie i w gospodarstwie rolnym, i pracując fizycznie, i pracując teraz za urzędnika w Urzędzie Gminy w Staninie. Wyszło, że ja będę miał około 1000 złotych emerytury i pytam, jaką ja mam perspektywę.
I ktoś się chwali, że obniżył wiek emerytalny, a zarazem namawiają, na końcu, przeczytajcie Państwo dobrze, namawiają na końcu, żeby jak najdłużej pracować. Jak najdłużej, nie do 65, tylko jeszcze dłużej. Jest moim też postulatem, by był powrót do niższego wieku emerytalnego rolników. Ja mieszkam na wsi, ja widzę tą wieś, jestem cały czas w kontakcie. Ci nowocześni rolnicy naprawdę pracują całą dobę. Tam nie ma unormowanego czasu pracy. Tam nie ma, że dziecko choruje i ja nie pojadę, bo ja sobie zwolnienie wezmę od pracy. Nie ma czegoś takiego, szanowni państwo. Ten rolnik wyjeżdża w nocy, rano, o północy i musi pracować, bo wie, że z tego żyje. Szanowni państwo, od 91 roku prowadziłem z żoną działalność gospodarczą. Zwykły sklep, zwykły sklepiczek. Wtedy, w owym czasie, w 88 roku był niejaki Mieczysław Wilczek ministrem, który ruszył polską przedsiębiorczość. Szanowni Państwo, ze szczęk, z namiotów, ze zwykłych lat na ulicy powstały sklepiki, sklepy, firmy przemysłowe, które prosperują.
A ustawa Wilczka była chyba najprostszą ustawą, jaka może być.
Ustawą, jaka może być. Ja wtedy to działalność założyłem, wiecie Państwo, naprawdę zero biurokracji, płaciłem podatek, płaciłem ZUS jakiś, byłem sam w stanie się rozliczyć. Teraz tego nie umiem, muszą być biura podatkowe, które naprawdę nas w ten sposób prowadzą.
Ja tylko dokończę z tą ustawą, co to.
Bardzo proszę, panie Pawle.
Ta ustawa była najprostsza, właśnie chodzi o prostoty. Wilczek po prostu pewnego dnia napisał taki projekt ustawy. Z dniem dzisiejszym wyrzucamy do kosza następujące ustawy. I te wszystkie ustawy, które hamowały mikroprzedsiębiorczość, przedsiębiorczość, po prostu zostały wywalone. W tej chwili w Polsce mamy dokładnie ten sam problem. Przerost tych różnych aktów, tych wszystkich ustaw, tych wszystkich rozporządzeń, dyrektyw i tak dalej, i tak dalej. Należy prawo deregulować, wywalić rzeczy niepotrzebne i zostawić tylko te. Bo im więcej jest przeróżnego rodzaju ustaw i regulacji, tym łatwiej jest hachmęcić, a im prostsze prawo, tym łatwiej jest i żyć uczciwie, i zarabiać pieniądze.
Jako długoletni samorządowiec przychodzą do mnie ludzie i pytają: Marek, jak to zrobić? Przecież my nie wytrzymamy, już teraz nie wytrzymujemy, płacąc te obciążenia, które państwo na nas nakłada. Czy tak jak powiedział pan Paweł, te ZUS-y, te składki dodatkowe obciążą pracodawcę. Bo wiecie doskonale, że za wszystko płaci pracodawca. Pracodawca płaci za zwolnienie lekarskie miesiąc czasu pracownika. Pracodawca, i nie mając tego pracownika, płaci potem jeszcze, jeżeli pracownik długo choruje, płaci za jego urlop, płaci wszystkie pochodne od tego urlopu. W takiej sytuacji jest na dzisiaj moja żona, która prowadzi ten sklep. Rzeczywiście płaci, zatrudniła na 2 dni dziewczynę, dziewczyna na trzeci dzień przyniosła zwolnienie lekarskie ze względu na to, że jest w ciąży. Ja ani żona nie jest ginekologiem, żeby sprawdzić, ale należy zatrudnić. I poszła na 6 lat. I dzisiaj żona musi za nią zapłacić tyle i tyle ZUS-u i tyle i tyle dać jej jeszcze za wszystkie lata urlopu zapłacić.
Pracodawca jest obciążony, szanowni państwo. Pracownik nieraz nie wie, że to na pracodawcę spada. Także do pracowników teraz. Szanujcie tych pracodawców, oni napędzają tą gospodarkę.
Bo nie będziecie mieli na chleb.
Dokładnie tak. Szanujcie ich, bo oni od państwa nie biorą właściwie nic. I tutaj było, w naszym programie jest, że 550 tysięcy złotych dla nowo powstających przedsiębiorstw czy nowo powstających działalności gospodarczych. Nie 20 tysięcy w tym urzędzie wyproszonych, nie wiadomo niejednokrotnie na jakich zasadach udzielanych też. Tylko 50. Należy się. Ma odwagę, ma kierunek, chciałby, to mu się należy. Proszę bardzo, 50 tysięcy złotych. Mieszkania. Przecież ten młody człowiek właściwie, czy młode małżeństwo, ono się nie napracowało. Ono nie nazbierało sobie w jakiś sposób tych pieniędzy, żeby nawet pójść do banku i zabezpieczyć się, bo nie ma żadnego właściwie majątku. Też należy tym młodym ludziom na start dać pieniądze, żeby rzeczywiście funkcjonowali, żeby się czuli dobrze w naszym kraju. Szanowni Państwo, tak jak Paweł powiedział, kraj to nie jest na rok czasu i rządzenie w nim, na 2 lata, żeby było fajnie dla siebie i dla swoich ludzi tylko, usadzanych gdzieś po kątach za wielkie pieniądze. Kraj, Polska powinna być rządzona na wiele lat z wielką perspektywą i powinniśmy wiedzieć, że to nie dla nas to zostanie, to właśnie dla takich małych ludzi. Oni będą spłacać nasz dług publiczny, który narobimy najczęściej teraz już. Jestem, szanowni państwo, za 500+. Jestem jeszcze dalej. Za 500+ dla ludzi, którzy skończyli 18 lat. Bo w tym okresie życia ja miałem 3 chłopaków i puszczałem do średniej szkoły, potem na studia. Największe koszty utrzymania są młodzieży w tym okresie życia, a do 18 lat jest 500+, potem jest przerwa i zamiast pomóc kupić oryginalne ubranie, buty oryginalne, to wtedy niestety ta rodzina po 18 latach nie ma tych pieniędzy. To należy rozszerzyć w jakiś sposób, nie? Czemu się mówi o tych plusach na okrągło? Ludzie, głowa pęka niejednokrotnie. Plus, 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 plus. To powinno być konkretnie zapisane w ustawie, konkretnie powiedziane, co, gdzie, komu i ile będzie się należało, jeżeli będzie solidnie podchodził do życia swojego, a szczególnie młodzież. Młodzież to rozumie, młodzież się uczy, młodzież ma szkoły, młodzież chce studiować, młodzież chce pracować, ale też za godziwe pieniądze, szanowni państwo. Także ja uważam, że to, co zrobiłem w Sejmiku Województwa Lubelskiego, byłem bardzo, bardzo skuteczny. Na moim banerze to jest napisane, w moich hasłach to jest. Ja wszystko wymienię, co ja ściągnąłem do Łukowa, co ja ściągnąłem do gmin powiatu łukowskiego i ile pieniędzy przeszło przez moje ręce, nie patrząc, nie bacząc na to, czy ten czy inny reprezentant samorządu jest tej czy innej opcji politycznej. Tylko przychodziłem, czy on do mnie dzwonił, siadaj ze mną, a nie to pisz wniosek. Kolega jest przykładem, pracował właśnie u burmistrza wtedy w owym czasie. Pisz wniosek i na pewno On przejdzie, jeżeli spełni warunki, a najczęściej spełniały te warunki. Także cieszę się, że miasto Łuków się rozwija, że miałem ten wielki wkład. Wielki wkład, 10 milionów, bo ktoś powie, że teraz podpisał marszałek te 10 milionów. Te dokumenty wpłynęły 8 miesięcy wcześniej. 10 milionów ktoś nie rozpatruje tak na dzisiaj, od razu siądzie ktoś i podpisze. Tylko były zaakceptowane, praktycznie podpisane do podpisu marszałka, że się zmienił układ polityczny, podpisał to inny marszałek. Ale nikt mi tego nie zarzuci, że to nie było moim wkładem. Jeżeli by powiedział coś były burmistrz, to myślę, że ja dalej mogę z nim dyskutować i dalej mogę na ten temat bardzo, bardzo rozmawiać. Tutaj kolega wspomniał o dworcu akurat PKP, a u nas dworzec PKS, myślę, że, bo ja też jeździłem kiedyś autobusem do pracy, do obrabiarek, myślę, że pamięta lata 70. na spokojnie i w takim stanie ten dworzec PKS na dzisiaj jest. Autobusów dużo przyjeżdża, młodzież przyjeżdża do szkoły, pracownicy przyjeżdżają autobusem, ludzie z zewnątrz przyjeżdżają też do Łukowa, chcieliby go odwiedzić, czyli ludzie jadą gdzieś w jakimś innym kierunku na wczasy, ale zostało tylko to, co zostało. Czy nie stać na dzisiejszy dzień samorządu powiatowego, jeżeli utrzymuje transport, czy były pieniądze na dopłatę do kierunków nierentownych, czy z tych pieniędzy nie można wziąć na odbudowę tego dworca, który jest w pięknym miejscu, w centrum Łukowa i pokazać, że możemy. Tak być powinno. Także ja naprawdę dziękuję, że mogę być z wami. Moje miejsce na liście jest 9. Startowałem z ósemki do Sejmiku Województwa Lubelskiego, dostałem się. Z dziewiątki też się mogę dostać do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję bardzo. Pomyślności Państwu życzę.